Zaczniemy rozmowę od tego, jakie plany rząd ma co do kwestii dotyczących możliwości wprowadzenia zasady in dubio pro tributario w rozszerzeniu o fakty. Ja w praktyce ostatnio właśnie na rozprawie sądowej spotkałam się już z takim podejściem sądu. Zastosował tą zasadę, powołując się właśnie na kwestię faktów i prawa jednocześnie.
Jeśli chodzi o tą planowaną zmianę, która no niestety nie wiemy, czy wejdzie, ale liczmy na to, że jednak Ministerstwo Finansów będzie broniło tego pomysłu, też strukturalnie do tego, jakie są zaplanowane zmiany i to trzeba oczywiście ocenić bardzo pozytywnie, bo takie jakby pewność prawa sprzyja też rozwojowi gospodarki.
Witam Państwa. Nazywam się Monika Wolska-Bryńska, jestem radcą prawnym i menadżerem działu postępowań w Kancelarii Prawno-Podatkowej Mariański Group. Zapraszam Państwa na kolejne, w zasadzie nieco seryjne, najbliższe odcinki podcastów Miej kontrolę pod kontrolą, w których skupimy się na planowanych zmianach, jeśli chodzi o ordynację podatkową, postępowania karne skarbowe i inne kwestie, które w zamyśle rządzących miały być pozytywne i mają być pozytywne dla podatników. Jest to cały pakiet tak naprawdę zmian, które od dawna rząd zapowiadał, gdzie stworzył specjalne zespoły, które miały opracowywać te zmiany i wszystko ma na celu ułatwienie prowadzenia działalności gospodarczej w naszym kraju. Dziś w pierwszym odcinku z tej serii zaczniemy rozmowę od tego, jakie plany rząd ma co do kwestii vacatio legis, co do ugód, co do korekt i co do kwestii dotyczących możliwości wprowadzenia zasady in dubio pro tributario w rozszerzeniu o fakty. Bo tutaj na wstępie trzeba powiedzieć, że oczywiście już w orzecznictwie jest ukształtowany sposób tej zasady funkcjonowania, również poprzez rozszerzenie na fakty. Wielokrotnie i doktryna, i orzecznictwo wypowiadały się, że ta zasada dotyczy nie tylko kwestii prawnych, ale dotyczy także stosowania jej co do faktów nie do końca wyjaśnionych na rzecz podatnika. Ja w praktyce ostatnio właśnie na rozprawie sądowej spotkałam się już z takim podejściem sądu, Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie, który właśnie w jednej z naszych spraw, w sprawie akcyzowej, zastosował tą zasadę, powołując się właśnie na kwestie faktów i prawa jednocześnie. Dzisiaj w podcaście goszczę panią mecenas Agatę Kotwicę-Stefańską. Witaj, Agata.
Dzień dobry, cześć.
I może zaczniemy właśnie od tej najbardziej pozytywnej zmiany, chociaż chyba ostatnie doniesienia są takie, że może niekoniecznie ona wejdzie. To jest kwestia dotycząca vacatio legis. Tak jak było zapowiadane, rząd chciał wprowadzić i proponował takie zmiany dotyczące tego, że negatywne, nazwijmy to, skutki dla podatnika w obszarze podatków będą wprowadzane z odpowiednim wyprzedzeniem. To miało przede wszystkim wystabilizować i tak już bardzo rozchwianą kwestię w podatkach, które się nieustannie zmieniają. W ogóle ostatnie zmiany To chyba najczęstsze są w przeciągu nawet nie myślę dekady, ale myślę, że ostatnich 2-3 lat to jest nasilenie bardzo dużej ilości projektów, nowych obowiązków, nowych terminów. Nie mam tutaj na myśli tylko KSeF-u, który niedługo wejdzie, ale także różnych innych incydentalnych rzeczy. W związku z tym jakbyś mogła powiedzieć nam, jaki jest w tym zamysł, o co chodzi, jaki był plan.
Oczywiście, może zacznę, jeżeli chodzi o te zmiany, to faktycznie wydaje się, że chyba od tak zwanego Polskiego Ładu mamy jakby co i rusz zmiany i właściwie moglibyśmy pewnie serię podcastów nagrać tylko i wyłącznie o tym, jakie były zmiany, jakie są zmiany i pewnie nam materiału starczyło na jakieś 2 lata, żeby to omawiać, bo faktycznie ta dynamika zmian jest ogromna. Jeżeli chodzi o vacatio legis, jeżeli chodzi o tą planowaną zmianę, która no niestety nie wiemy, czy wejdzie, ale liczmy na to, że jednak Ministerstwo Finansów będzie broniło tego pomysłu, dlatego że jakby w projekcie jest tak, że vacatio legis, jeżeli chodzi o przepisy niekorzystne dla podatników, które wprowadzają jakieś nowe obowiązki, nowe sankcje, nowe rodzaje rozliczeń i tak dalej, będą miały vacatio legis minimum 6 miesięcy. To znaczy, że założenie jest takie, że nie stawiamy, no w szczególności przedsiębiorców, tak, nagle z miesiąca na miesiąc w sytuacji, że muszą zmieniać swoje rozliczenia księgowe, czy te rozliczenia stają się nagle niekorzystne, że jest za późno na pewne zmiany w sposobie rozliczenia, tylko te vacatio legis 6 miesięcy ma dać przedsiębiorcom możliwość przygotowania swojej firmy, swojej działalności też strukturalnie do tego, jakie są zaplanowane zmiany i to trzeba oczywiście ocenić bardzo pozytywnie, bo takie jakby pewność prawa sprzyja też rozwojowi gospodarki, również w zakresie, jak nie w szczególności prawa podatkowego, więc to jest jak najbardziej oczekiwana zmiana na plus. Natomiast no, mamy tutaj teraz obawy, że akurat w pakiecie ustaw akurat ta nowelizacja może nie przejść, bo ma negatywne opinie komisji, natomiast no, miejmy nadzieję, że to się jeszcze zmieni i jednak rząd zdecyduje się przeprocedować tą ustawę w tym kształcie.
Bo tak jakby kończąc ten wątek, to tak na pierwszy rzut oka wydaje się, że ta opinia komisji jest raczej takim zaporowym tutaj argumentem przetargowym, ponieważ tak naprawdę czy coś jest pozytywne, czy negatywne w skutkach podatkowych, chyba nie jest aż tak trudno ocenić. A komisja powołuje się na ten fakt właśnie, że samo określenie, że mają to być zmiany negatywne, jest trudne do zdiagnozowania. Wydaje się, że to tylko i wyłącznie taki troszeczkę wybieg, żeby spróbować wyhamować tą kwestię.
Jestem przekonana, że jak pokażemy zmiany podatkowe przedsiębiorcom, nie będą mieli żadnego problemu, żeby wskazać nam, które są negatywne, pozytywne. Myślę, że my również nie będziemy mieli takiego problemu. Moim zdaniem wystarczyłoby, żeby te oczywiście negatywne chociaż objęło to, a te, które są, nazwijmy to neutralne albo pozytywne oczywiście, nie obejmowała ta nowelizacja, to i tak już by było dużo. Tak? Gdyby chociażby nowe obowiązki bądź zmiana procedur powodująca jakieś nowe obciążenia dla przedsiębiorców obejmowała te 6 miesięcy, to wydaje mi się, że z punktu widzenia przedsiębiorców to i tak byłaby duża zmiana.
No tak, konkludując, niewątpliwie mogliby planować jakieś oczywiste zmiany w biznesie, albo reorganizację, albo otwieranie czy to nowych spółek, czy oddziałów, czy wszelkich innych kroków, które są właśnie z takimi obciążeniami związane. Na początku nawiązałam do zasady in dubio pro tributario, <laughs> bo my ją dość dobrze znamy. Znamy ją z dwójki w ordynacji podatkowej, tak mówiąc potocznie, czyli artykułu 2. On jest już od lat stosowany i dotyczy tak naprawdę kwestii prawnych. Dotyczy w takim ujęciu, byśmy powiedzieli, sensu stricto, tak? Czyli chodzi o to, że jeżeli nie ma, jest coś jasne w przepisach prawnych, mamy tak zwaną lukę, mówiąc potocznie prawną, możemy to interpretować, a w zasadzie powinny to organy interpretować na korzyść podatnika. Jakbyś powiedziała, co w tym zakresie się zmieni, o co chodzi z tymi faktami, dlaczego to jest takie istotne dla podatnika?
Znaczy jest to istotne i dla podatnika, i nawet dla nas, jako osoby reprezentujące podatników, że bardzo często mieliśmy taki problem, że oczywiście organ pod względem prawnym właściwie wszystko było, jeżeli chodzi o wskazanie przepisów, jakby tutaj nie było powiedzmy jakichś większych dyskusji, natomiast problem polegał na tym, że organ wskazywał na pewne zdarzenia faktyczne, które interpretował oczywiście w sposób zazwyczaj niekorzystny dla podatnika, wskazując, że skoro nie jest w stanie udowodnić na przykład skąd pochodzą dane środki pieniężne, to znaczy, że pewnie są nieujawnione i jakby ty, podatniku, się zastanów, jak masz to udowodnić organowi. Natomiast bardzo często jest tak, no nie oszukujmy się, prowadząc działalność, czy nawet nie prowadząc działalności, no nie zastanawiamy się nad tym, żeby każdą złotówkę, którą mamy, mieć dowody na to, skąd ją mamy, bo byśmy nie byli w stanie normalnie egzystować. I generalnie chodzi tu o wszystkie zdarzenia, tak zwane zdarzenia faktyczne, czyli opisy okoliczności danej sprawy, czyli to nie jest ta warstwa prawna, tylko to, co powoduje, że organ dochodzi do wniosku, że jakieś przepisy zostały naruszone. Jeżeli nie będzie organ w stanie wskazać okoliczności faktycznych, które wskazują, że faktycznie podatnik dopuścił się jakiegoś naruszenia, to wszystkie wątpliwości będą na korzyść podatnika, powinny być rozpatrywane. Tak jak powiedziałaś, jeżeli chodzi o orzecznictwo, to już częściowo funkcjonuje, natomiast wiadomo częściowo, bo skoro mówimy o tym, że cudownie, że sąd w Warszawie podziela to stanowisko, to znaczy, że nie jest ono powszechne, a jakby zmiana ma spowodować, że będzie ono powszechne i że będą zarówno organy powinny, ale przede wszystkim sądy, tak? Bo ja tutaj jakoś nie łudzę się specjalnie, że organy będą jakoś bardziej stosować te przepisy, ale przede wszystkim sądy będą zwracać uwagę na to, że organ musi się troszeczkę bardziej postarać i nie, mówiąc kolokwialnie, nie wymagać tylko i wyłącznie od podatnika tego, że musi wszystko wykazywać organowi i stawać na głowie, żeby wyjaśnić wszystkie okoliczności organowi, dlatego że organ założył, że na pewno podatnik dopuścił się jakiegoś naruszenia.
Tutaj właśnie w tym wątku tak mi się przypomniało z uzasadnienia, które sędzia wygłosił, bardzo trafnie to ujął, że intuicyjnie sąd czuje w tej sprawie, która się toczyła, że podatnik poruszał się w granicach prawa, nie przekroczył żadnego z tych przepisów, a sam opis stanu faktycznego to dotyczyło sposobu pobrania próbki płynu, który był badany przez organ, powoduje, że jest tyle niejasności faktycznych, iż on czuje, że te niejasności faktyczne powinny być wyjaśnione na korzyść podatnika, ponieważ on tak naprawdę nie może ponosić odpowiedzialności za nieprofesjonalne działanie organu podczas dokonywania poboru próbki, która była elementem gromadzenia materiału dowodowego w sprawie. Tak mi to przyszło na myśl, ponieważ to tak super oddawało właśnie to, o co chodzi w tej zmianie, tak? Że to są nie tylko konsekwencje tego, że coś niejasne w prawie jest, ale nie do końca coś faktycznie. Albo pamiętamy, tak jak nawiązałaś właśnie chociażby w tych dochodach nieujawnionych często się tak pojawiają się, albo właśnie coś nie do końca mamy opisane, tak?
To chyba najczęstsza taka sytuacja.
No bo to są różne czynności, wiadomo, że taki pobór próbki, chociażby o którym wspomniałam, nie jest super opisywany punkt po punkcie w protokole, jest to ogólne, więc to jest takie nie do końca namacalne, ale też nie do końca stwierdzone w pełnym opisie faktycznym.
I też podatnik nie ma na to tak naprawdę wpływu, bo to jest też jakby istotne, że gdzieś ten gromadzenie tego materiału dowodowego no, dzieje się też trochę poza podatnikiem, w sensie no, podatnik w tym czasie normalnie prowadzi działalność gospodarczą i jakby no, nie przygotowuje się do walki z organem, no bo też nie o to chodzi w kontrolach podatkowych, tak? I nagle się okazuje, że w wyniku działań organu bardzo często już jest za późno, żeby na przykład w takiej sytuacji podatnik bronił się i wymagał na przykład kolejnych pobrań próbek, albo no bo czasami już nie ma takiej możliwości po prostu, tak?
Tak, z takich technicznych względów chociażby.
I z technicznych względów dokładnie, w szczególności, że no też te postępowania trwają. Nie oszukujmy się.
Dokładnie. A inne w sumie podejście do tego tak naprawdę wytrącałoby mu argument obronny, tak? Bo nie miałby się możliwości bronić, gdyby nie było chociażby w przypadku tej przytaczanej przez nas próbki możliwości drugiego jej poboru, tak? To już jakby to prawo do obrony też jednocześnie jego niweluje.
I to się też no, zazębia gdzieś z tą zasadą, która funkcjonuje od zawsze w postępowaniu karnym, że jednak wszelkie wątpliwości powinny być akurat w postępowaniu karnym na korzyść oskarżonego czy podejrzanego. Natomiast no, tutaj mamy podatnika, który przez organy też jest bardzo często już od razu traktowany jako potencjalny podejrzany, więc no, ta zasada jak najbardziej powinna funkcjonować. I dobrze, że ustawodawca to jakby zauważył i postanowił to wprowadzić do ustawy w sposób jasny i klarowny w końcu.
Także się cieszymy, a myślę, że podatnicy jeszcze bardziej, szczególnie właśnie w wspomnianych przez nas postępowaniach o dochody nieujawnione będzie to bardzo duży krok. Wydaje się, że rewolucją dużą mogą być ugody podatkowe. Zaskakujące jest to dla nas, nauczonych przepisami prawa administracyjnego i podejścia organ kontra tak naprawdę klient, nazwijmy to podatnik, że tutaj mamy taki stosunek władczy, tak byśmy powiedzieli, administracyjny i tego miejsca na ugadzanie się nie ma. A tu jednak jest taki pomysł, który no zapewne też gdzieś w kontekście ma też zasilenie budżetu Skarbu Państwa.
Na czym by te ugody miały polegać? Czy to będzie rzeczywiście taki rewolucyjny krok?
Czy w ogóle sam fakt, że wreszcie będzie można w ogóle rozmawiać z urzędem jako z organem, którym potencjalnie można się dogadać, czyli bo zazwyczaj, znaczy teraz to wygląda w ten sposób, albo w 100% przyjmuję to, co powiedział mi organ, sypię głowę popiołem i robię wszystko, co mi organ każe, albo idę do sądu po prostu, tak? No bo to są jedyne opcje, ponieważ organ nie ma możliwości w ogóle prowadzenia z nami jakichkolwiek pertraktacji. Tutaj widzę możliwość wreszcie, żeby organ mógł też zwrócić uwagę na sytuację podatnika, na to, że podatnik na przykład zgadza się częściowo, na to, że jest jakieś pole do manewru, że jest też możliwość rozmowy o tej najważniejszej rzeczy, wydaje mi się, czyli kwotowych kwestiach, tak? I to po pierwsze przyspieszy na pewno postępowania, bo mnóstwo jest takich postępowań, gdzie podatnicy nie kwestionują może samej zasady, ale po prostu widzą te kwoty i wiedzą, że ich działalność jakby no nie stać ich na to, żeby jakby dokładnie, żeby pokrywać te należności.
Tak, żeby podźwignąć taki spór.
Gdzieś wolą to też odroczyć w czasie i wtedy iść do postępowań i mieć nadzieję, że może chociaż trochę się uda obniżyć te należności. Ale w ogóle jakby dzięki temu też wszystkie koszty po stronie państwa, nie oszukujmy się, związane z postępowaniami sądowo-administracyjnymi, z czasem pracowników i tak dalej, to wszystko jakby skróci, no bo wydaje mi się, że to tak jakby gospodarczo jest uzasadnione, żeby można było też dogadać się ze Skarbem Państwa, tak? No bo to też nie o to chodzi, żebyśmy ze wszystkim chodzili do sądu. No i to jakby ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało w praktyce, w sensie jakie będzie podejście już organów prowadzących postępowania do tych ugód, czy faktycznie będą otwarci na to, żeby takie ugody zawierać. Na przykład no, mamy bardzo często takie przypadki, nawet takich, bym powiedziała, takich prozaicznych sprawach, typu niezłożenie deklaracji, tak, tego typu rzeczy, tak. Wydaje mi się, że to są też takie rzeczy, w których spokojnie można zawrzeć ugody, bo jakby żadna strona nie kwestionuje, no tylko no kwestia ewentualnie sankcji, która wydaje się, że w pewnych sytuacjach mogłaby być przez organ trochę inaczej jakby ujęta.
Czyli mamy szansę awansować z roli petenta do roli partnera tak naprawdę w rozmowach z organem.
Ale nierównego nadal obawiam się, ale jednak tak, petenta.
Zobaczymy. Jest to jakiś krok, prawda? Drugim chyba pomysłem, który ma też przyspieszyć i usprawnić postępowania, ale też w dużej mierze interpretację przepisów, jednolitość ich stosowania, jest pomysł na położenie nacisku, żeby jednak interpretacje ogólne miały większy wydźwięk, większy walor, było ich więcej. To ma pewnie na celu wyeliminowanie takich dużej ilości zapytań pojedynczych i żeby te interpretacje pewnie miały też taką skalę i walor, jak możemy powiedzieć chociażby o uchwałach sądów, prawda? O tym wydźwięku, który jest takim tak naprawdę wydźwiękiem twórczości prawa, możemy powiedzieć wspólnej, jednolitej linii orzeczniczej, która też w jakiś sposób wpływa na to, że czujemy się pewnie, wiemy, w czym się poruszać, jak zinterpretowany przez nas przepis jest już ugruntowany, tak się przyjęło w praktyce, to i my wiemy też, w jakim kierunku działać. Co ty myślisz o tym rozwiązaniu? Czy to jest dobry kierunek, czy raczej dla podatnika będzie lepiej tak, żeby bardziej indywidualne podejście było?
Po pierwsze, Wydaje się, że jakby wprowadzenie tego typu zasady nie wyeliminuje oczywiście badania indywidualnych sytuacji, bo one nadal się będą pojawiać, jeżeli będzie jakiś, powiedziała, ekstraordynaryjny stan faktyczny, to nadal jestem przekonana, że te interpretacje indywidualne będą wydawane. Natomiast no, my nawet po swoich klientach widzimy, mamy bardzo często przedsiębiorców, którzy zajmują się konkretną rzeczą. Wszyscy tych akurat robią to samo. Jeden występuje interpretację indywidualną, dostaje korzystne dla siebie rozwiązanie, które ma zastosowanie, powinno być do wszystkich, bo nie wszyscy robią to samo. Co nie zmienia faktu, że na końcu tej interpretacji indywidualnej jest taki zapis, który mówi o tym, że jest to interpretacja indywidualna i nie dotyczy innych podmiotów, które w danej sytuacji się znajdują i one również muszą wystąpić po interpretację indywidualną. To powoduje, że oczywiście te podmioty, jeżeli mają na to środki, no bo to się nie oszukujmy, że też zazwyczaj jest to przygotowywane przez profesjonalistów. I po pierwsze, czy mają wiedzę o tym, że w ogóle, bo też nie oszukujmy się, no prowadząc działalność, no nie śledzimy, my nawet nie śledzimy interpretacji indywidualnych, jeżeli chodzi o interpretacje dotyczące zawodów prawniczych, więc domyślam się, że jak ktoś prowadzi, znaczy wiem, że jak ktoś prowadzi inną działalność, to tym bardziej no nie ma czasu na czytanie wszystkich interpretacji dotyczących jego branży. Więc no, wydaje mi się, że jakby to są też sytuacje, które wprowadzają jakąś tam nieuczciwość na rynku, tak? No bo ci, którzy się bardziej interesują, dostają indywidualne interpretacje korzystne i z tego powodu mają lepszą pozycję, bardzo bardziej konkurencyjni na rynku. A gdyby to po prostu miało jakby wydźwięk taki, że mógłby każdy z tego korzystać, to po pierwsze urzędy miałyby mniej pracy, bo tych interpretacji byłoby mniej, bo wszystkie te firmy nie musiałyby pisać tych interpretacji.
No, zdecydowanie.
I też wydaje mi się, że byłby po prostu większy porządek. Też wiadomo by było, bo bardzo często się zdarza tak, że przychodzi klient i mówi, że on ma taki problem, bo on stosuje taką stawkę, a inni stosują taką stawkę i on nie wie dlaczego. No bo to jest dokładnie
No tak, a przy tym w jednym urzędzie respektują takie znaczenie
tokiem, a w innym respektują takie, no on nie chce się, no wiadomo, ryzyko odpowiedzialności podatkowej, karno-skarbowej jest duże, więc no boją się, tak, korzystać z tej bardziej preferencyjnej, no ale przez to na rynku są mniej konkurencyjni albo muszą schodzić z swojej własnej marży. Jakby to powoduje też taki i bałagan, niepewność i takie poczucie, wydaje mi się, że ze strony przedsiębiorców takiej niesprawiedliwości i takiego trochę takiego jakby takie poczucie, że ktoś jest może bardziej cwany, że to są jednak interpretacje przepisów prawa w większości, jeżeli dotyczą ogółu jakiejś konkretnej branży, jakichś konkretnych podmiotów, a nie wyjątkowej sytuacji indywidualnej, to powinny mieć już z automatu po prostu szerszy zakres, bo to wszystkim ułatwi, wydaje mi się, i nawet kontrolerom to ułatwi też pracę, tak?
takiej niesprawiedliwości, prawda?
No, jak najbardziej zmiana, jak najbardziej na plus, ale znowu zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praktyce.
Dwa kolejne pomysły tak naprawdę myślę, że łączą się z tym, o czym mówiliśmy, czyli z ugodami, czyli kolejny taki, byśmy powiedzieli, trochę przyspieszacz, tak? Czyli żeby te kontrole szybciej kończyć, żeby postępowania też można było w określonych sytuacjach skracać, więc pomysł jest oczywiście na to, żeby po pierwsze zacieśnić terminy w kontrolach, a po drugie tak naprawdę wprowadzić korekty częściowe, co do tej pory no, nie było dopuszczalne, tak? Albo się zgadzaliśmy, tak jak mówiłaś, z organem, albo nie, a jak nie, to musieliśmy się nie zgodzić tak naprawdę co do całości, ponieważ nie było możliwe skorygowanie się w części. Co te zmiany tak naprawdę spowodują, w czym ułatwią życie podatnikowi i w czym też przyspieszą działania organów?
Skrócenie czasu kontroli spowoduje to, że no, będziemy mieli krócej też ten organ, który będzie nas kontrolował i ten organ też będzie musiał w miarę żwawo te kontrole prowadzić, bo one też różnie trwają, tak? Dodatkowo ważne jest, nie wiem nawet czy nie ważniejszym zapisem jest to, że jeżeli kontrola będzie trwała ponad pół roku, to nie będzie płatno, nie będą, podatnik nie zostanie obciążony odsetkami, bo to też wydaje mi się, że jest bardzo istotne.
To taki duży, tak.
To jest taki duży ukłon w stronę podatnika.
No będzie też mobilizowało podatników, tak?
Mobilizować właśnie jakby urzędników do tego, że jednak te kontrole nie powinny trwać nie wiadomo ile, tylko powinny faktycznie dotyczyć po pierwsze w ogóle konkretnych okresów. Może w końcu zaczną kontrolować nie wszystko jak leci, tylko się skupią na jednym konkretnym przedmiocie i jednym konkretnym okresie, a nie przy okazji analizując jakby całą działalność jakby nieoficjalnie i potem się nagle okazuje, że z jednej kontroli mamy po prostu co rok informację o jakiejś innej.
Całą działalność, prawda?
No jeżeli chodzi o te korekty deklaracji, to to jest taka zmiana, która jest wreszcie fair w stosunku do podatnika, dlatego że nie oszukujmy się, że o wielu niespójnościach w prowadzeniu działalności, jeżeli chodzi o podatki, no jakby w Polsce mamy taki system, że to podatnik jest odpowiedzialny za to, w jaki sposób rozlicza się podatkowo. I czy on to robi dobrze, czy robi to źle?
Tak. To on decyduje, na nim ciąży ten obowiązek.
Czy robi to dobrze, czy robi to źle, to dowiaduje się tak naprawdę, jak ma kontrolę. Nie oszukujmy się. Więc jest mnóstwo przedsiębiorców, którzy są przekonania, że robią to źle, ale z racji tego, że nie mają kontroli, no to się nigdy o tym nie dowiedzą i żyją w przekonaniu, że oni się rozliczają w sposób jak najbardziej prawidłowy. Wiadomo, że jakby polecają, bardzo często delegują to do firm księgowych, ale to nie zmienia faktu, że i tak oni jakby za to odpowiadają i też oni odpowiadają za to, co dają firmom księgowym, jeżeli chodzi o dokumentację. No nie znając się na tym, mają moim zdaniem w dalszym ciągu uważam, że każdy, kto prowadzi działalność, ma prawo gdzieś się pomylić czasami i możliwość częściowej korekty daje mu możliwość jakby naprawienia swoich błędów i potem prowadzenia działalności w sposób prawidłowy. Więc to jest wreszcie takie postępowanie fair w stosunku do podatnika, a nie traktowanie go z góry jako potencjalnego oszusta.
No przy tym, jak się nie zgadza z częścią, to oczywiście też jest super sytuacja, ponieważ co do reszty może prowadzić spór, a tutaj, tak jak wspomniałaś, niweluje skutki chociażby w postaci biegnących odsetek, co jest też bardzo
Dokładnie. Dokładnie. I też zmniejsza koszty, no a z drugiej strony zasila Skarb Państwa co do kwestii jakby nie budzących wątpliwości podatnika, tak?
tak, niespornych. A to rzeczywiście, tak jak też wspomniałaś przed chwilą, często wychodzi w praniu, tak powiedzmy kolokwialnie, bo szczególnie jeśli sobie przeanalizujemy koszty prowadzenia działalności, to się okazuje, że to powiązanie trochę inaczej z działalnością rozumieją urzędnicy, a trochę inaczej podatnicy.
Niespornie, dokładnie.
Dużo pozytywnych rzeczy, tak przynajmniej wynika, że będzie, ale zobaczymy, co będzie w praktyce, bo to są zawsze dwa różne światy, niekoniecznie równoległe.
Natomiast na koniec jeszcze chyba rzecz mniej pozytywna, z pewnością pozytywna dla Skarbu Państwa, ponieważ to są kolejne kroki do tego, żeby usprawnić system jednak fiskalny i ściągania należności. Kolejne kroki dotyczą tak naprawdę egzekucji. Ona ma się coraz bardziej zbliżać i być prowadzona, identyfikowana z egzekucją cywilną. A więc mamy tutaj mieć między innymi elicytację, cyfrową egzekucję. Czy to realna perspektywa w przyszłości, żeby to weszło na taki poziom, szczególnie jeżeli już wejdzie też KSeF, prawda?
Nie oszukujmy się, że dążymy do informatyzacji zarówno postępowań sądowych i również postępowań przed urzędami, czy też załatwiania spraw urzędowych. Wszystko zaczyna się dziać niejako wirtualnie, wobec tego to jest jakby, wydaje mi się, że to jest nieuniknione, tak? Prędzej czy później zarówno postępowania sądowe będziemy mieli częściowo elektroniczne, już mamy zdalne, tak? W dużej części. Przyzwyczailiśmy się do tego też trochę, że możemy dużo rzeczy załatwić, mówiąc kolokwialnie, z domu, że mamy aplikacje, które nam pozwalają na załatwienie różnych spraw urzędowych, więc również ze strony urzędu wiadomo, że ta optymalizacja, jeżeli chodzi o cyfryzację, będzie następować i będzie ona coraz szerzej stosowana. I tego nie unikniemy, tak? Tak samo jak KSeF, no też jest, wydaje mi się, naturalnym jakby konsekwencją tego, że wchodzimy w ten świat wirtualny i jednak coraz więcej rzeczy dzieje się w sieci, dzieje się wirtualnie i ten cyfrowy świat nas nie ominie, nie ominie też egzekucji administracyjnej i postępowania administracyjnego. Wydaje mi się, że jest to akurat taki plan. Nie wiem, czy to wejdzie, znaczy biorąc pod uwagę też gdzieś problemy z tymi systemami, że to wejdzie w planowanym czasie i też będzie działało od początku tak, jak powinno. Natomiast no, jest to logiczna konsekwencja tego, co się teraz dzieje na świecie i tego nie unikniemy i musimy się do tego przyzwyczajać i do tego przygotowywać.
To także pandemia nas pewnie poniekąd zmusiła i przyspieszyła te procesy, natomiast rzeczywiście będzie to też duża dźwignia do tego, aby spieniężać tak naprawdę należności, które są należne Skarbowi Państwa, fiskusowi i pewnie będzie duży nacisk na to, aby jednak pozyskiwać żywą gotówkę, a nie będzie interesowało, co logiczne też w sumie, Skarbu Państwa zabezpieczenie czy egzekucja z ruchomości, nieruchomości, bo to jest tak naprawdę balast, który powoduje jeszcze dodatkowe problemy.
Dokładnie. Oczywiście.
Żegnamy się jednak chyba optymistycznym akcentem, mając nadzieję, że te planowane zmiany w większości będą właśnie pozytywne, zafunkcjonują w taki sposób, w jaki ustawodawca to widzi i podatnicy poczują się przede wszystkim po pierwsze bezpieczni prowadząc biznes, a po drugie nie będą obawiali się pójść do urzędu i zwyczajnie zapytać o to, co ich gnębi tak naprawdę, mówiąc potocznie, a więc nie będziemy traktować urzędu jako potencjalnej jednostki, która może nam zrobić krzywdę, ale tam, gdzie powinniśmy tak naprawdę uzyskać pomoc i na tym etapie, to też chyba urzędnicy muszą przyswoić w swojej świadomości i praktyce, najlepiej jest pomóc podatnikowi, bo to tak wbrew pozorom po pierwsze eliminuje ich pracę, taką zbędną pracę, taką pracę koronkową, z której tak naprawdę Nie ma dużych zysków ani dla Skarbu Państwa, ani nim nie jest łatwiej, lepiej zająć się dużymi, bardziej skomplikowanymi tak naprawdę tematami, a te drobne rzeczy dobrze jest, jak funkcjonują w porządku codziennym. Dzięki, Agata.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału, a jeżeli któryś z tematów okazał się dla Państwa interesujący, to dane kontaktowe do kancelarii znajdują się w opisie odcinka. Do zobaczenia.